Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Niedziela, 14 września. Mój zapał nie maleje. Nie byłbym sobą, gdybym nie odwiedził dzisiaj kolejnych lasów. Oczywiście w dalszej części powiem, gdzie jestem. A teraz szkoda gadać, nie przedłużam. Zaczynamy! Dosłownie zrobiłem 6 kroków od samochodu. Jestem przed wejściem do lasu. Zobaczcie, w trawie przywitał mnie pierwszy borowik. Ale numer. No tego się nie spodziewałem. Taki borowiczek tutaj. No muszę się porozglądać, czy nie będzie więcej. I tak jak mówiłem, że muszę się porozglądać, no to spojrzałem na prawo i widzę kolejny kapelusz wystaje tutaj z trawy. Patrzcie, jaki numer. Dwa borowiczki na dzień dobry. No to ciekawe, co będzie dalej. Tutaj droga, w koszyku już dwa borowiki, a zameldował się koźlarz babka. Tak oto wygląda. Pokaż się Państwu, naprawdę fajny, zdrowy owocnik. Znaczy taki jakościowo zdrowy, bo czy zdrowy to jeszcze nie wiem, ale taki na pierwszy rzut oka fajny, świeży grzyb. Tak mi się wydaje, chyba włączę lampę, że pierwsze w tym roku koźlarze grabowe, jak najbardziej, ale jestem zdziwiony. Dzisiaj który? 14 września. Koźlarze grabowe o tej porze? Chyba jeszcze tak dawno, znaczy tak późno ich nie spotykałem. Nawet cztery, popatrzcie. Charakterystyczne mają takie jamki na kapeluszu, są jakby lekko pomarszczone, co widać tutaj ewidentnie na tym kapeluszu. I duże jeszcze takie dwa. A tu maluszek. No, chyba moje najpóźniejsze koźlarze grabowe, ale podnoszę głowę i popatrzcie. Jest następny tu. Żabka nam skacze, a koźlarze grabowe o tej porze w szoku. Popatrzcie, jakie piękne grzyby, takie malutkie. No muszę się tu pokręcić. Jeszcze w tych miejscach, gdzie jest dużo drzew, to tak światło nie dochodzi, muszę wspomagać się lampą. Ja to mam niesamowitego farta. Z 10 minut w lesie, 15 grzybów w koszyku. Odwracam się, patrzę. Borowik szlachetny. Tutaj na mojej trasie. Taki oto w towarzystwie ślimaka, ale jest kolejny. No, szok. Jak jest taki dzień pochmurny jak dzisiaj, to nie ma co za szybko do lasu jechać. Trochę tego czasu musi upłynąć, żeby w lesie zrobiło się widno, ale pomagać sobie lampą można jak najbardziej i pokazywać wam piękne borowiczki. No ten wygryziony, sprawdzę oczywiście kapelusik, ale tu z tej strony zobaczcie, jaki śliczny. Ten niczego sobie.
O, odłamałem mu trochę trzon. No niestety. Tak czasem bywa. I takie dwa jak najbardziej do sprawdzenia. W takim lesie się poruszam, zerknijcie. I tak na otwartym terenie to nie widać tak borowików. Przezbierany las po sobocie. Dzisiaj niedziela, ale jakieś jeszcze pojedyncze udaje mi się trafić, tak jak tutaj. No ten naprawdę piękny. Ale z początku te koźlarze grabowe to zrobiły robotę. Na pewno tam na koniec się jeszcze wrócę, bo było tak ciemno tam, że jakiegoś mogłem ominąć. A dzięki temu, dzięki tym koźlarzom grabowym, no to w koszyku praktycznie dno się przykryło. A teraz taka bambaryłeczka. No coś pięknego. Szukam dalej, zobaczymy, ile ich będzie dzisiaj. Miałem wielką nadzieję na takie jedno miejsce. Już jest dobrze. Widzę dwa. Tutaj taki piękny, chyba maślak żółty, ale spójrzcie na prawo. Jakie boletusy. No ten przepiękny. Naprawdę przepiękny. Nawet do atlasu można by było go użyć. I jeszcze tutaj jest drugi. Dwa obok siebie. To takie moje pewniakowe miejsce i nie zawiodło. Popatrzcie. Przepiękne dwa boletusy. Tutaj wam je pokazywałem. Oczy już latały na boki. A może 2 metry w lewo. I jest jeszcze jeden taki maluszek. Muszę się tutaj dobrze porozglądać, bo jeszcze tego światła dużo nie wpada. Może gdzieś tu jeszcze wśród tych liści pochowane. A propos pochowane. Widzicie? Następny tu schowany. No to ewidentnie muszę tutaj popatrzeć. Tutaj te cztery przy koszyku. Obróciłem się do tyłu, spojrzałem. I zobaczcie, czeka na mnie kolejny. Ale piękny. No to już jestem zadowolony. Coś tu się ostało dla mnie na tle lasu. Tak oto wygląda. No przepiękny. No dzisiaj te grzyby naprawdę ładne w porównaniu z tymi pierwszymi, które zbierałem wczoraj. Całe niewygryzione, piękne. Tu wam je pokazywałem, już jest 5. Popatrzcie, przy koszyku u góry, taki schowany. O tym właśnie mówię, że trzeba tak dokładnie się rozglądać. Kolejny borowik, ale coś widzę, nie wiem, albo mnie tutaj ktoś zbejtował, albo może będzie. Nie, niestety. Patrzcie, 6 borowiczków w jednym miejscu. No to koszyczek ładnie się zapełnia. Tak oto wygląda mój koszyk. Nie chcę skłamać, 25 minut w lesie. Dzisiaj mam mało czasu, chciałem sprawdzić jeszcze inne lasy, ale ma podobno od 10 padać.
I to dosyć mocno. Zobaczcie, kolejny taki większy boletus, jak najbardziej do sprawdzenia. Pokaż się Państwu. Tak oto wygląda. Zobaczymy, czy będzie zdrowy jeden z większych. Zobaczyłem taki brzozowy zagajniczek. No to nie byłbym sobą, gdybym się tutaj nie rozglądał za koźlarzami. Wczoraj, pamiętacie, dwa, jeden babka, drugi pomarańczowo-żółty, a mam tutaj swojego, o nawet dwa, bo tu pierwszy, a w oddali jest drugi, koźlarz babka. Ten naprawdę fajny. Kolejna taka polana z domieszką brzozy i oczywiście trzeba rozglądać się za koźlarzami. I schowany tutaj przed nami, ale dostrzegłem ananaska. Popatrzcie, też taki fajny, świeżutki grzybek, ale ślimaczek już się do niego dobiera. Zobaczcie, jak wygląda ten koźlarz. W takich gęstych zaroślach mam kolejnego koźlarza babkę. Tu przed Państwem, ale trafiłem też na kurki. I popatrzcie, tu są i tu są. No to troszeczkę zbierania mnie teraz czeka. Ale kureczki jak najbardziej, bo ostatnio zużyłem cały swój zapas. Już się pokazują piękne muchomory czerwone. To jeszcze chwila i będą występować przy nich borowiki szlachetne, bo lubią się nawzajem, zawsze to Wam powtarzam. A jestem właśnie na takim terenie, ale wszedłem teraz w pajęczynę i tutaj szukam koźlarzy babka. Czasem trafiam jakieś kurki, ale chciałem Wam pokazać jakiegoś koźlarza i oczywiście teraz go nie ma. No to chodźmy jeszcze kawałek. Zobaczymy. Ptaszki tutaj, wrony jakieś kraczą. Tak mi się wydaje. A nie ma. O, są kureczki. O Jezu, ile. Tutaj się rzuci. O, ale mieczy. O Boże święty. Tu. Tam pochowane. Tam. Boże kochany. Tam. Tutaj. Jezu, ja tu z kolan nie wstanę. O kurczę, ale kurek. O Panie. Boże święty. No dobra, zbieram. O losie. Tego jeszcze nie grali. Popatrzcie, jaki koszyk. A zobaczcie tutaj. Ja cię kręcę. Czegoś takiego to chyba nie widziałem na oczy. To jest mój najlepszy zbiór kurek w życiu. Nigdy tyle nie zebrałem. Nie wiem, ile ich tu jest. W domu je zważę, ale mam cały koszyk. Jestem pod wrażeniem. Tak na chwilę obecną wygląda mój koszyk. Nie spodziewałem się takiego wyniku w niedzielę. Masakra. Myślę, że za 2 godziny zacznie padać, ale i tak jestem przeszczęśliwy. Nie będę już zbierał koźlarzy, ale skupię się na prawdziwkach. I tutaj jest kolejny boletusik przed nami. No, kurki zrobiły mi dzień.
Jestem niesamowicie szczęśliwy, no. Ja to mam tego grzybowego farta. Tutaj brzoza, pod moimi nogami koszyk, a obok koźlarz babka. Wszystko się zgadza. Koźlarze babka właśnie wyrastają blisko brzus, tak samo jak koźlarze pomarańczowo-żółte i tworzą razem mikoryzę. Tam w oddali przy muchomorze cytrynowym koźlarz babka, widzicie po środku? Stoją sobie razem. A wspominałem o koźlarzu pomarańczowo-żółtym. Odwróciłem się tutaj na drugą stronę, zobaczcie, brzoza, a koźlarz pomarańczowo-żółty tutaj przed Państwem. I tego koźlarza zabiorę, bo uwielbiam koźlarze i rzadko, rzadko już je spotykam. Może przez to, że leśnicy tak chętnie wycinają brzozy, a potem znikają w tych miejscach właśnie koźlarze pomarańczowo-żółte? Któż to wie? Tu też namierzyłem lejkowce dęte z prawej strony, jak możecie zobaczyć, w każdym lesie, w którym w ostatnich 3 dniach byłem, lejkowce występują. Dużo wilgoci, dużo opadów, a ten grzyb to po prostu lubi. Mam teraz takiego większego, już tutaj na niego nakierowuję. Jest po środku. No też się uchował ładnie przed wszystkimi. Taki owocnik. Nikt go nie zauważył. Ciekawe, czy będzie zdrowy. Teraz go dotknę. No taki troszeczkę lekko pustawy trzon, ale od spodu nie najgorszy. Zobaczymy, czy jakaś chociaż część kapelusza wróci ze mną. Nie mogę się napatrzeć na ten koszyk, a teraz trafiłem kolejne 3 prawdziwki zostawione dla mnie. Tutaj 2. I obracam głowę na prawo. I jest jeszcze jeden. Ten taki wygryziony, ale nie widać czerwi. Zobaczymy, czy uda się coś z niego zachować. Ale te, Jezu, jakie piękne. No ten, ale śliczny. I jeszcze tu taki. Zasłaniamy dołki i popatrzcie, 3 kolejne. Takie borowiczki to idzie jeszcze znaleźć. Cicho, spokojnie, taka cisza przed burzą. Nie słychać ptaków. Ludzi jakby nie ma. Poddali się, pojechali w inne miejsca, a ja natomiast chodzę i od czasu do czasu wpada jakiś przystojniaczek, tak jak tutaj. 8:40. Nie jest źle, ale ładny, świeży boletusik. Pochodziłbym jeszcze trochę, ale już naprawdę nie mam miejsca w koszyku. Będę powoli kończył, idę zobaczyć jeszcze, czy jakiś kań nie znajdę, bo zjadłbym dzisiaj kotlecik a la schabowy z kani. A popatrzcie, jaki tutaj jeszcze duży borowiczek na suszenie. Jak najbardziej, ale już go nawet nie będę sprawdzał. Niech się tutaj rozsieje, nawet mu pomogę.
Zostań sobie, borowiczku. Nie byłbym grzybowym kapeluszem, gdybym nie przyszedł jeszcze na taką skarpę, takiego pewniaczka grzybowego. Rozglądałem się, rozglądałem i zobaczcie, stoi schowany tutaj za tą gałązką. Jest kolejny boletusik. No dzisiaj no niesamowite szczęście, naprawdę, ale twardy trzon. Co nie oznacza, że nie może być robaczywy, no tak jak tu widzicie, czerwie grasują. Zobaczymy, może kapelusik, tak jak z tych niektórych, uda się zachować. Dzisiaj się poruszam w lasach w okolicy Trąbek Wielkich, a to jest mój dwugodzinny zbiór. Już naprawdę nożyk schowałem do kieszeni, a one mi nie odpuszczają. Tutaj na skarpie pierwszy i obejdę te krzaki z tej strony. I zobaczcie, bo też tutaj się kryje drugi. No tego zostawię, wygryziony widać od spodu. Fajnie, że z tej strony spojrzałem, ale tego no muszę sprawdzić. Aczkolwiek no kapelusze dzisiaj zdrowe, trzony przeżarte. Tak liczyłem na kanie i chyba jedną widzę. No to dla żony już mam. Fajnie by było też znaleźć dla siebie. Zobaczymy. Popatrzcie, jaka ładna, żeby tylko była zdrowa. Ale śliczna. To może tak jeszcze omówię. Szybciutko, wiem, że pokazywałem, ale pamiętajcie. Bulwa, zygzak na trzonie, widać tu charakterystyczny, ruchomy pierścień, łatki na kapeluszu i taki cycek. Te łatki w czasie deszczowej pogody mogą być zmyte, ale jak najbardziej czubajka kania. Ja już na dzisiaj kończę to niedzielne grzybobranie. Popatrzcie, takiej ilości grzybów to naprawdę się dzisiaj nie spodziewałem. Zaczęło się od borowików na wstępie, blisko samochodu, potem koźlarze grabowe, a potem jak sypnęło kurkami, to 20 minut nie stawałem z kolan. W międzyczasie wpadały jakieś borowiki, ale głównie zdrowe to z tych borowików były tylko kapelusze, na końcu kania, no i trochę koźlarzy. Jestem mega, mega, mega zadowolony z tego dzisiejszego grzybobrania. Trzymajcie się tymczasem, przemiłego tygodnia Wam życzę. Dziękuję za wszystkie Wasze miłe słowa i do następnego filmu. Cześć, bądźcie zdrowi.